Siedziałem w barze jakiejś git organizacji i zamówiłem już na obiad dwa kotlety. Przysiadł się facet i już siedział do kolacji i zdążył ze mną zaprzyjaźnić się, niestety. Gdzieś koło piątej wnieśli pierwsze alkohole. Dziesięć po szóstej bruderszaftaśmy wypili, a potem Vermouth Istra Burgund i Beaujolais. Iśmy na cięższe się paliwo przerzucili. Rozmowa z wódek zeszła wnet na politykę. Przy czystej czystąśmy krytykę prowadzili. Zahaczyliśmy takoż o metafizykę, a potem to już żeśmy tylko pili. Gdzieś tak w połowie tej wykwintnej konwersacji, gdy po szampanie słodkim kończyliśmy winiak, zapis się skończył i urwała perforacja. I co tu gadać wiele, schlałem się jak świnia. Kiedym się ocknął, to siedziałem w ciemnej celi. Nade mną schylał się przyjaciel od kieliszka. O mej krytyce ci co chcieli, to wiedzieli. A w jego ręku lśniła długa biała kiszka. On spisał wszystko, co mówiłem wtedy w barze i uzupełnił tu i tam ozdobnym słowem i protokołem tym pomachał mi przed twarzą. Kazał podpisać, ręką trzymał mnie za głowę. Gdym nie podpisał, chciał już ze mnie robić kaszę. I pomyślałem ja, że przyszła na mnie pora, gdym go majorem mym znajomym chciał postraszyć. On raz mnie w mordę mówiąc, ja ci dam majora. Lecz to, co było, to wstęp, tylko to przygrywka. Bóg jeden wie, ile wycisnął krwi i potu. Gdym już wyglądał cały jak wpół zgniła śliwka, to usłyszałem, jak powiedział, gotów. Za słowa me skazali mnie na dożywocie, bom rząd i organ bezpieczeństwa zbyt obraził. Wsadzili do więzienia mnie i po kłopocie raz dziennie na dziedziniec żem na spacer łaził. Trzy razy na dzień jadłem zupę chleb z cebulą. Chleb kradłem, więc codziennie ktoś przeze mnie pościł. W tym samym czasie rząd, co był nade mną górą, to samo robił z resztą ludzi na wolności. Po kilku latach wreszcie komuś się znudziło, a u nas słowo dosyć zaraz w czyn obrasta. Czego rząd nie dał, wzięto sobie siłą. Zmieniono w końcu calusieńki rząd i basta. A nowe władze protokoły me przejrzały. Natychmiastowe zarządziły wypuszczenie, a gdym wychodził, posypały się pochwały i na mą cześć wspaniałe przemówienia. I żyję teraz tu samotny, bez nadziei. Ja, obywatel dziś powszechnie szanowany, za wielkie słowa w obronie mych idei, którem wygłosił, gdym w pestkę był zalany. Za wielkie słowa w obronie mych idei, którem wygłosił, gdym w pestkę był zalany.